Cudze chwalicie, swojego nie znacie, sami nie wiecie, co posiadacie. Ostatnio na moim kanale dużo rozmawialiśmy na temat gier studia Piranha Bytes i pomyślałem, mimo że iż produkcje zagraniczne, w tym gry studia Piranha Bytes są dobre, to jednak Polacy często, mam takie wrażenie, <laughs> wstydzą się własnej polskości. Zegarek włoski, ryba po grecku, a pierogi ruskie. Mimo że temat jest trochę zawiły i skomplikowany, to na pewno można powiedzieć, że w branży gier polscy producenci nie mają się czego wstydzić, bo jest wiele tytułów, które zarówno dziś, jak i na przestrzeni lat podbijały komputery czy konsole zagranicznych graczy. Dlatego teraz chciałbym Wam pokazać moje top dziesięć polskich gier, które na przestrzeni lat mocno zapadły mi w pamięci. Oczywiście pamiętajcie, że jest to tylko moje zdanie i moja lista, więc nie sugerujcie się zbytnio tym, czy jakaś gra jest na siódmym czy na czwartym miejscu. Chciałbym tutaj pokazać te tytuły, które widziałem albo w które sam grałem, opowiedzieć moje wrażenia i wspomnienia z grania w polskie gry, dlatego nie będzie to top dziesięć polskich gier ogólnie, więc sorry na przykład fani Lords of the Fallen, ale że w tę grę najzwyczajniej w świecie nie grałem, <laughs> no to raczej jej tutaj nie znajdziecie. Ale właśnie z tego powodu możecie pisać swoje własne typy w komentarzach. Oraz oczywiście pamiętajcie, że standardowo, jeśli jakaś gra nie będzie Was interesować z jakiegoś powodu, zawsze możecie ją pominąć, używając spisu treści znajdującego się w opisie filmu, więc żeby dalej nie przedłużać, zaczynajmy. Painkiller był typowym shooterem z perspektywy pierwszej osoby, którym przy użyciu najrozmaitszych broni kosiliśmy tłumy piekielnych przeciwników. Pamiętam, że tę polską produkcję wyróżniała świetna fizyka gry, która w dzisiejszych czasach jest standardem, ale x lat temu stanowiła niemałą innowację. Dużą część otoczenia mogliśmy zniszczyć, a przy pomocy kołka mogliśmy przybić przeciwnika do ściany. Wiem, że mówię, że dzisiaj brzmi to śmiesznie, ale wtedy była to naprawdę spora nowość. Co do samej gry, co tu dużo mówić. Kosimy tabuny przeciwników, używając masy innowacyjnych broni. Mimo że w późniejszym czasie z serią mogło się zdawać było coraz gorzej, to jednak szczególnie pierwsza część polskiego Painkillera podbiła serca wielu graczy. Call of Juarez, czyli jeśli lubisz polskie gry i Dziki Zachód, to ta gra jest dla Ciebie. Wyróżniała się ona tym, że w natłoku strzelanek osadzonych w realiach drugiej wojny światowej czy futurystycznej przyszłości otrzymywaliśmy tutaj F P S-a osadzonego w realiach westernów, więc był on swojego rodzaju powiewem świeżości. Pierwsza część była naprawdę dobra, ale kolejna odsłona według dużej części graczy Więzy krwi była lepszą, jak i nie najlepszą częścią serii i aż trochę mi się chciało śmiać, gdy pod jednym z filmów z tej gry zobaczyłem pełen zdziwienia komentarz: co? Tę grę zrobili Polacy?
W pewnym okresie czasu dużą popularnością cieszyły się platformówki, w których sterowaliśmy jakimś zwierzakiem. Cóż, my w Polsce mieliśmy naszego kangurka kao. Bardzo przyjemną platformówkę, która doczekała się trzech odsłon. Bardzo dobrze wspominam drugą część serii, w której w końcu naszego kangurka było stać na spodnie, trzecią część, gdzie irytowałem się podczas tego wyścigu, gdzie za cholerę nie ogarniałem sterowania, i pierwszą część za tę nutę. Mimo że może gra nie była jakoś strasznie skomplikowana, to jednak była to polska platformówka, przy której naprawdę miło spędzałem czas. Seria Two Worlds, a konkretnie Two Worlds dwa. Polski R P G, w którym jeśli przebrnęliśmy przez początkowe problemy z optymalizacją, czy wybaczyliśmy grze najlepszy interfejs w historii i daliśmy jej trochę czasu, to mogliśmy odkryć naprawdę ciekawą przygodę przygotowaną dla nas przez twórców. Świetny soundtrack, ładnie wyglądające miasta i tak dalej, i tak dalej. Oryginalny sposób rozwijania postaci, w skrócie bardzo solidny polski R P G, chociaż mam wrażenie, że trochę mało znany. Bulletstorm. Ta strzelanka na tle na przykład kolejnego i kolejnego Call of Duty wyróżniała się powiewem świeżości i oryginalności. Ciekawe postacie, dość specyficzny humor, muzyka oraz mechanika rozgrywki, w której oczywiście poza standardowymi brońmi typu karabin, shotgun i snajperka mieliśmy na przykład kopniaka czy niebieską laserową linę, dzięki którym mogliśmy przyciągać do siebie przeciwników, zabijając ich na wiele wyrafinowanych sposobów. Świetna polska gra, która jednak globalnie, jak dla mnie, nie otrzymała wystarczającego kredytu. Dead Island, jedna z najlepszych gier kooperacyjnych. <laughs> Oj, pamiętam jak wraz z kolegami przez pierwsze godziny gry jak idioci kopaliśmy <laughs> ciała zombiaków. Mimo że gra może jakoś szczególnie nie powalała fabułą, to jednak samo zabijanie zombiaków sprawiało naprawdę masę frajdy, a elementy typowo R P G owe, czyli zbieraj wszystko co znajdziesz, ulepszaj bronię, wydawaj punkty umiejętności, tylko rozgrywkę polepszały. No i oczywiście bardzo fajnie, że twórcy także puścili oczko do polskich fanów, na przykład dając w grze jako jeden z easter eggów polską flagę. Dying Light. Gra wyszła w czasie dużej popularności zombiaków, mam tu oczywiście na myśli Walking Dead, i mimo że można by pomyśleć, że do tego czasu będziemy mieć trochę przesyt gier o apokalipsie zombie, to jednak ten tytuł <laughs> pokazał, że jednak nie do końca. Jeśli komuś podobał się Dead Island i szuka czegoś bardziej dynamicznego, to ta gra jest właśnie dla niego. Mimo że tak samo jak w przypadku poprzedniczki, fabuła na przykład walka z ostatnim bossem, może obyła się bez wybuchów, to jednak połączenie apokalipsy zombie z parkurem jest strzałem w dziesiątkę, co chociażby widać po fakcie, że doczekamy się drugiej części gry.
Na trzecim miejscu umieściłem serię polskich R T S-ów, czyli gry z serii Earth, a szczególnie dwa tysiące sto pięćdziesiąt. Gra naprawdę wyróżniała się sporą oryginalnością w porównaniu do innych gier tego typu. Pamiętam, że gdy pierwszy raz w swoje ręce dostałem grę The Moon Project, hej, ta gra miała na swojego własnego imperatora, to przez wiele <laughs> dni nie mogłem się od niej oderwać. O matko, ten soundtrack. W innych częściach gry twórcy także nie zapomnieli zaznaczyć, z jakiego kraju pochodzą, bo na przykład jedna z największych baz w grze znajduje się w Polsce. Jednak jak dla mnie seria Earth od strony marketingowej ucichła w bardzo dziwny sposób, ponieważ seria naprawdę wyróżniała się na tle innych strategii, co jednak nie zmienia faktu, że spod polskiego studia wyszedł jeden z najlepszych R T S-ów w historii. Hej, słyszeliście ten kapitalny polski dubbing?
No что ты?
Na miejscu drugim gra This War of Mine. Podejście do tematu drugiej wojny światowej nie od strony kolejnego Rambo, który masakruje dziesiątki przeciwników, by ostatecznie dać zwycięstwo aliantom w bitwie z Niemcami, a gra zupełnie innej perspektywy zwykłych ludzi, którzy po prostu próbują przetrwać wojnę. Gra stawiała nas przed trudnymi decyzjami, czy pomóc jakiejś osobie narażając się na strzały, czy też jednak nie wychylać się, jednak później walcząc z załamaniem. Kto będzie spał w łóżku? Kto w tym dniu nie dostanie jedzenia? Czy dzisiaj uda nam się znaleźć leki? Jest to gra, w której zapewne większości osób, w tym i mi, za pierwszym razem nie udało się dotrwać do końca. Gra miała też możliwość przechodzenia jej wiele razy. W skrócie była losowa. Jakie postacie dostaniemy na start? Które miejsca nam się tym razem odblokują? Czy zaczniemy grę w lecie, czy w zimie? Oryginalna, ciekawa, polska gra, która na pewno zasługuje na miejsce na tej liście. Wiem, jaki jest tytuł filmu, no ale hej, no <laughs> chyba wiecie, że nie jest jakiś dla was straszny szok. Tak jak wcześniej mówiłem, żebyście z przymrużeniem oka patrzyli, na jakim miejscu jest jaka gra, tak tutaj bez bicia mogę powiedzieć, że pierwsze miejsce należy się całej serii Wiedźmina. Pierwsza część, która wychodziła w bólach, bo jej twórcy specjalnie zostawali w pracy po nocach, by dopiąć wszystko na ostatni guzik, była wielkim ukłonem w stronę fanów książki, w tym i mnie, ponieważ było wiele pamiętnych cytatów przeniesionych prosto do gry, czy też postać Alwina ewidentnie wzorowana na Ciri. W kolejnej części było tylko lepiej, a trzecia odsłona serii, no chyba jej nie muszę komentować, bo wielu ludzi uważa, że co chodzi o R P G, to trzecia część postawiła poprzeczkę, może nawet zdziebko za dużo, ale hej, no chyba nam, graczom, to nie powinno przeszkadzać. Gra była fenomenem pokazującym, że także polską, czy jak wolicie słowiańską mitologię można zaimplementować do gry z dużym sukcesem, co według mnie było świetne, bo naprawdę miło było usłyszeć w grze typowo polskie poczucie humoru.
A propos słowa usłyszeć, właśnie w całej serii mogliśmy usłyszeć kapitalny polski dubbing i o matko, jeden z najlepszych soundtracków w historii. <laughs> Wiecie co, ja o serii Wiedźmin mógłbym mówić godzinami, ale może teraz przejdźmy do podsumowania. To było moje top dziesięć najlepszych polskich gier. Oczywiście nie wymieniłem tutaj wszystkich tytułów, na przykład Gwinta, którego lubię, <laughs> ale który jak dla mnie można podpiąć pod wiedźmińską sagę. Oczywiście możecie pisać, jakie inne polskie gry wam zapadły w pamięci i dlaczego lubicie gry z naszego kraju. Jak dla mnie właśnie fajnie w grach, na przykład takim Wiedźminie, gdy czuć swoisty słowiański klimat, czy też miło jest, jak na przykład w takiej grze jak Earth, główny wątek fabularny dzieje się na terytorium Polski. Jednak oczywiście przede wszystkim pokazuje to, że Polacy potrafią robić naprawdę świetne gry, z których możemy być dumni, bo jak można zacytować klasyka, Polacy nie gęsi i swoje gry mają. Albo cytując drugiego klasyka,
Lambert, Lambert, ty chuju.